Mass Effect Andromeda, tu Salisan i lecimy sobie z kolejnym tutaj odcinkiem. Będziemy oczywiście tutaj mieli trochę do roboty jeszcze na tej planecie. To jeszcze kończę tutaj dodatkowe zadania. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, spróbujemy sobie tutaj znaleźć tutaj jakiś, yy, nawet nie wiem, czy cywilny, czy jakiś patrol, czy statek Turianów, którzy znani są oczywiście z sagi Mass Effect. No i oczywiście też spróbujemy tutaj polepszyć warunki życia na tej planecie poprzez właśnie załączenie kolejnego monolitu. Więc polecimy sobie i zobaczymy, co się będzie dziać.
Hey, Pathfinder Ryder.
O,
Thanks for saving us.
o mi dziękuję, że go uratowałem. Ha, ha. Oczywiście, że musimy dziękować. <laughs> Może się zdaje, że trzeba obejść to, bo się nie przedostanę w ten sposób. Trochę za wysoko jest.
The monoliths are connected, sending instructions across the planet. But with only two of three, it's like the planet's running a string of code with a chunk missing.
Why isn't it just completely broken like the other planets we've seen?
All planets start different. If broken, they'd also break differently.
O, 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 spada. O, i znikł. No proszę. <laughs> O. O, na radarze mam coś. Coś dużego.
Get ready to fight!
Hello. A, to ja ci dam. Łobudu. <laughs> Podobało cię? Uuu. Jesteśmy bliżej niż tego miejscówy. Jest takie bardziej wejście. W ogóle fajne widoczki. E, nastrojowo. Jakieś piramidy, monolity i tak dalej. O, bardzo fajnie. W klimat. Klimat jest. Mm, zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Coś ciekawego prawdopodobnie. O!
Ryder! Roka!
What are they doing out here?
O!
Those are Natanus uniforms, Pathfinder.
O!
The Turian Ark?
Ale jakąś Lukany mam. Sabotażystę. Trzeba sobie zrobić tutaj. A, tutaj <laughs> nasi te z tymi rockerami walczą.
O, pa, osłonę sobie zrobił.
Reload!
A, to jakiś lata. <laughs> A, widzisz. Skrył się. Nie ma takiego bicia. <laughs> Ja se, uzu- ja se uzupełniam ten. O, już nie mam osłony? Dobra. To trzeba zrobić coś innego. Wpaść im tam shotgunem. <laughs> I co? Jeszcze ktoś jest? Masz. <laughs> O, posiłki idą? Albo i nie. Hmm. Hmm. Nie, nie, idą, idą. A, są kolesie. No to chodź tu, kurde. Chodź tu. I ty też. Snajper. Wow, ale mnie ślizga. <laughs> I wszystkich wypleniłem. <laughs> A, czyli z tamtym musimy pogadać sobie. A więc pogadajmy sobie z tym turiańskim liderem. Ej, panie. Hej, koleś. Gadaj ze mną. <laughs> Coś takiego, że tu Turianie są. O, ktoś chciał go strzelić. I chyba mu nie wyszło.
Shot to the gut. Painful.
Mm.
I appreciate the help back there. Name's Avitus Rix. Sorry if my methods seem extreme. Civilian life is trying.
Ryder, human Pathfinder. You former military?
No, jestem Pathfinderem.
A Spectre, Special Tactics and Reconnaissance.
No, Spectre to jest, nie?
Did the Council's dirty work for fifteen years.
No, długo to tutaj robili, nie powiem. Ciekawe, jak coś się znaleźli.
What? Like their laundry?
<laughs> More like classified assassinations and espionage. The initiative was my retirement plan.
No, jakiś asas asasyn, nie?
Then the Tannis hit Scourge and bam, woke up here.
A, tu miał mieć koniec roboty.
What happened? Where's the Ark?
No idea. Had to break out of my own damn stasis pod.
A fall like that should have killed you.
Those pods are sturdier than they look. But most of the Turian population is still missing, including Mason, our Pathfinder.
Hmm, wytrzymałe jednak te kapsuły.
Sam hasn't transferred to me, so he's alive. Just don't know where.
A, czyli wy też mieliście Pathfindera Masona. No praktycznie ten koleś to tak jest takich e, zwiadowców, raczej też wykonywał różne jakieś e, brudne sprawy. I praktycznie to miał być emeryturę dojść do tego, że inicjatywę by włożył, ale trafili na Scourge'a, no i rozwalił mi statek i spalili. Akurat się przeżyli, bo te kapsuły były mm, na tyle wytrzymałe. Okej.
He hasn't made it back to the Nexus.
No, do Nexusa wrócił.
Knowing Mason, he's out there looking for me. Mason dedicated his life to Andromeda. He's too stubborn to die now.
Zwłaszcza, że go znamy, nie? I co?
We need every Pathfinder we can get.
No.
The debris and stasis pods from Natanus are scattered across the sector.
Przydałby nam się ich pomoc też.
Between the two of us, we should find something.
No, brzmi jak plan.
You go left, I go right?
<laughs> Something like that. Here's my frequency. Call when you find something.
Okej. Okej. A, czyli mam znaleźć różne odłamki z Arku. I mu dać znaleźć, e, dać znać. Okej, oni sobie tutaj założą mm, bazę.
Sorry to leave.
O, spoko. Drusa.
I can't believe this is really happening. Thought we'd be stuck here forever, or until the aliens killed us. We built this camp from what remained of our stasis pod. If we leave, we can't abandon our wreckage.
Hmm.
There's debris we couldn't get to out there.
Z odłamków to zbudowali.
We have to take it with us.
Ten cały e, tutaj obóz zrobili z odłamków ich wszystkich ich kapsuł.
You think piles of scrap are really that important right now?
No, myślę, że to ważne jest takie coś.
That scrap might include data modules, fuel cells, things we don't want hostile aliens to have.
I see your point.
Hmm. Czyli nie chcę, żeby przez, przy...
If you find anything from Ark Natanus, tag it for recovery. Oh, and thank you.
Wzięli sobie to nie trzeba. Hmm. Ja będę tu czekać, żeby jak coś przybyli i zabrali te wszystkie części tutaj. O, memory trigger.
Another memory trigger?
One of your father's memories is now accessible. Return to SAM Node on the Hyperion to investigate further.
Hmm. To się, to się telepie! To się telepie! Dziwne. Co tam w środku jest, że tak się telepie? Teraz za zadanie. Mamy po prostu zebrania tych wszystkich części, które Turany stracili, kiedy lądowali i zderzyli się tutaj, żeby przeciwnicy, czyli tutaj tutejsi obcy nie zdobyli ich technologii, więc będziemy mogli tutaj trochę poszukać i zebrać te części.
Ark Natanus debris tagged for salvage.
Okej, to, to będzie trzeba zebrać. A tu co mamy? Halo. O, pa, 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 ile żołnierzy tutaj. Uuu, zabawa będzie. Siema. Co tam się ukrywasz? Co, tyłu chcesz mnie? Będzie boleć się? Mam nadzieję. O, nie ma swoje. <laughs> No. Hello. Kto chce jeszcze? Hmm. Już nie chcą? Okej.
Archnatanus debris, tagged for salvage. Archnatanus debris, tagged for salvage.
Teraz bawię się w tego śmieciarza.
Archnatanus debris, tagged for salvage. Archnatanus debris, tagged for salvage. Archnatanus debris, tagged for salvage. Archnatanus debris, tagged for salvage.
A, tam jeszcze. Wracamy do tego miejsca, w którym kiedyś byliśmy tutaj właśnie koło tego złomu. To musimy jednak tam dalej iść, bo, bo tam jest ta część, co potrzebujemy.
Got 'em all.
Hmm, okej. Tam cię nie zauważyli w ogóle? Jak ich kolegów rozkwasiłem? Ktoś tam walczy, słyszę. A, widzisz, tu mnie nie trafisz. A, tam są kolesie. Uuu, i się nie uratowałeś. No jeszcze tam walczą. A nie, walczą ze mną? No, okej. Może trafię. <laughs> A tak trochę schodzą, schodzą. Uuu, ale salwa. O, i padło. Dobra. Trzeba napaść na niego. A, uuu, a, ja.
I tak trzeba to zrobić.
Ark Natanis debris tagged for salvage.
Mhm. Okej, w dobrą stronę idziemy. Tam też mamy właśnie możliwość potem e, z tym całym monolitem. Mamy tutaj... A oni walczą między sobą. <laughs> Nie wiem, czy mu pomóc, czy nie pomóc. A może tego, żeby go zeżarł ten stwór. A robot, <laughs> robot z tym walczy. A, jednego z głowy. O. Jak będzie głowa, to nic nam nie zrobi. Bo będzie robił ble, ble. Trzeba zobaczyć, co tam się dzieje. O, zażarcie walczy tam, no. A ze mną walczył. <laughs> Olał w ogóle tego stwora i zaczął mnie atakować. A to nieładnie.
Readings indicate all Turian wreckage on Havarl has been found.
Okej, znaleźliśmy wszystkie odłamki statku.
Good. Tell our salvage teams to get busy removing them.
Okej, jesteśmy też blisko monolitu, więc tutaj ogarniemy. O ile możemy wejść. A widzisz, możemy.